Siema, siema, jeżeli chcecie wygrać nawajek Warstwerzy, która właśnie pojawia wam się na ekranie, musicie spełniać następujące wymagania. Musicie użyć kodu na G cztery Skins, y, reflink znajduje się w pierwszej linijce opisu. Musicie skomentować dwadzieścia pięć filmów, które pojawią się w maju na moim kanale, a dokładnie od pierwszego maja do trzydziestego pierwszego maja oraz musicie publicznie zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. Powodzenia! A właśnie, jeszcze bym zapomniał. Dodam tylko, że losowanie odbędzie się trzydziestego pierwszego maja o godzinie osiemnastej zero zero. Na moim kanale będzie livestream, na którym wyłonimy zwycięzcę. A teraz zapraszam was do oglądania filmu. Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj y, przedostatnia skrzynka z tych skrzynek All In. I dzisiaj jest to Glock osiemnaście Water Elemental, mamy na niego pięćdziesiąt procent, y, mamy osiemset złotych. Jedno otwarcie kosztuje pięćdziesiąt osiem złotych prawie. Więc wydaje mi się, że trochę sobie pootwieramy tak, a trochę sobie animację poskipujemy. Oczywiście później pójdziemy na kontrakt, e, no i może jakiś upgrader, bo ostatnio siada ten upgrader w sumie w, e, ostatnich odcinkach, tak w tydzień wstecz, to ładnie bardzo siada. Te karambity za cztery i pół tysiąca złotych były, e, cztery razy pod rząd na pięćdziesiąt procent mi się udało zrobić upgrade'a, no dużo tego było, dużo. Musicie sobie po prostu obejrzeć stare materiały i nadrobić, jeżeli nie widzieliście i nie wiecie, o czym ja mówię, no. Zachęcam bardzo serdecznie, duża dawka rozrywki. Yy, możecie sobie zobaczyć, co leci ze skrzynek na G cztery Skinsie, raz leci lepiej, raz gorzej. Yy, no a teraz sobie otwieramy dalej i patrzymy sobie, co nam wylatuje. Yy, lepiej jakby było więcej Glocków Water Elemental niż tych Oxide Blaze, ale no dobra, zobaczymy sobie zaraz. Yy, a skipnę sobie teraz, ok. O, właśnie o tym mówiłem, trzy. Skipnę sobie może teraz dwa, trzy razy tą animację. Ok, cztery, teraz cztery znowu. Ile teraz? cztery znowu i teraz jeden. Dobra, ostatni raz skipujemy animację, lecimy sobie dalej. Ok, teraz trzy to też git, wyłączamy pomijanie animacji. Lecimy sobie pięćdziesiąt osiem złotych. I zobaczymy sobie, co tam wylatuje. Trzy gloki. Ok, fajnie. Dobra, otwieram sobie kolejne skrzyneczki. E, ile jeszcze mamy? sto dwadzieścia dwa złote, czyli dwa razy chyba otworzymy. E, ok, trzy razy. Zobaczymy sobie, co nam teraz wyleci. Wydaje mi się, że dużo tych gloków poleciało, chyba więcej niż, y, tych Oxide Blaze, ale zobaczymy zaraz. Oj, tutaj, a dobra, trzy, już myślałem, że polecą te trzy, tutaj Oxide w sumie pięć by było. Dobra, i ostatnie otwarcie na razie, zobaczymy sobie, co nam leci. E, i co nam wylatuje. Trzy też, no dobra, w sumie fajnie. E, więc idziemy sobie na upgradera. E, czy mogę to jakoś sprawdzić? O kurde, nie na upgradera, chciałem iść na kontrakt. Najpierw e, tutaj mamy trzydzieści. E, chyba więcej jest tych, ale dobra, zobaczymy sobie. E, wrzucimy sobie tak, dziesięć. Policzymy sobie w taki sposób w sumie.
E, dziesięć, dwadzieścia teraz będzie. No i w sumie się już kończą zaraz to. Mało ich było. trzydzieści pięć chyba, dwadzieścia. E, teraz trzydzieści trzy te gloki były. A Water Elementali ile będzie? Tutaj mamy dwadzieścia trzy, więcej, zdecydowanie więcej, dobra. No to robimy kontrakt i idziemy na upgrader i fajnie ta skrzyneczka dała, nie powiem, nie powiem. Żeby teraz fajnie poleciało właśnie z tego kontraktu jeszcze i z upgradera, to będzie kozacko. E, dobra, wrzucamy sobie po dwieście złotych w kontrakt prawie wrzucamy, no to ładnie. Mieliśmy osiemset, a my tutaj po dwieście wrzucamy, no to ciekawie będzie. Cyk, jest i kolejne dwieście i teraz kolejna meczka, tym razem A cztery. Hellfire, no kurde, fajnie, już z tych kontraktów nie leci tak fajnie jak ze skrzynek. sto dziewięćdziesiąt cztery, czyli prawie dwieście znowu. I dostajemy sto osiemdziesiąt trzy. No dobra, wrzucimy jeszcze te gloki, a dorzucimy tego Famaska. I dwieście czterdzieści siedem, gucik za dwieście czterdzieści siedem złotych. Okej, sześćset złotych. Dobra, to mamy ponad tysiąc. tysiąc dwieście złotych na M dziewięć, proszę, jakaś dobra. siedemset popiół. Ajajaj, dobra. Otworzymy sobie jeszcze tą skrzyneczkę Sneaky Tweety, bo mamy siedem dni do końca eventu. cztery razy mogę otworzyć. Jakby jajka poleciały, byłoby bardzo fajnie, e, ponieważ skorzystałbym sobie jeszcze z tego, z koszyczka zajączka. Zobaczyłbym sobie, co tam jeszcze nam, e, wyleci. E, dobra, jeszcze trzy mogę otworzyć. Mamy sześćset trzydzieści trzy jajka, więc no jakby tysiąc, do tysiąca teraz dobiło. No jedną, jednym kałaszkiem e, nie uda się dobić do tysiąca, ale jest profit w sumie. To jeszcze otworzymy sobie raz. Może teraz do tysiąca dobiję już, albo nie. I cyk, i mamy sobie, mamy sobie tysiąc, więc jest całkiem spoko. E, proszę bardzo. E, dobra, jeszcze tak. I dobra, i zobaczymy sobie, co nam teraz zostanie. To sobie damy może na dziesięć procent na upgradera e, razem, bo mało pieniędzy tutaj mamy. Nasz ile? dwieście pięćdziesiąt złotych. dziesięć procent powiedziałem, to będzie dziesięć procent, a piętnaście to ja chcę dziesięć. dwa tysiące złotych, Bayonet Doppler, okej. No nie no, normalnie by siadło. A dobra, idziemy jeszcze na koszyczek za tysiąc trzysta. Zobaczymy sobie, co nam wyleci na sam koniec. Koszyczek zajączka. Nie gramy trybu bezpiecznego. Mnożnik trzynaście, cyk. No i dobra. jeden, dwa, trzy. E, tutaj skip sześć, siedem, osiem. Ok, im więcej punktów, tym lepiej, bo yy, droższa nagroda będzie. sześć, siedem, osiem. Kurde, ja nie wiem, jak ja tutaj zrobiłem ile. trzysta trzydzieści punktów, a hedzik jak czterysta trzydzieści zrobią, to już jest serio jakiś gigafart.
Yy, dobra, lecimy dalej. sześć, siedem, osiem, ok. I dwa jajka? Uda się? No niestety się nie udaje. dwieście pięćdziesiąt punktów, kończymy grę. Darudę za dwadzieścia dziewięć dwadzieścia. Damy sobie tak. Ja wam widzowie dziękuję za oglądanie, no i sobie nie siada. Do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemano.